Witam dziewczyny. Jeszcze chciałam Wam pokazać, co na bal sylwestrowy, jak można oczywiście wystylizować się w obecnych czasach. To znaczy każdy może założyć to, co chce, to, co uważa, ale jak jesteśmy na dużej sali, to już musi być jakaś suknia balowa, wieczorowa, tak? Na prywatce to jest zupełnie coś innego. Zawsze nam gdzieś tam się znajdzie, na pewno, tak myślę, u Was w szafach czy w garderobie jakaś taka mała czarna, która się troszeczkę świeci lub prościuteńka, a jeśli się nie świeci, to można dodać świecące jakieś dodatki. I tak na przykład ja tutaj mam takie, wyciągnęłam do kreacji, która już też mi zalega przez kilka <laughs> lat w szafie, takie dodatki jak właśnie bolerko, tak jak widzicie, takie, które ma też jakieś takie elementy, cekiny błyszczące, bo jak karnawał, no to najlepiej, żeby było błyszczało, <laughs> żeby błyszczało wszędzie, na dekolcie też, ja wprawdzie dziś tutaj nie mam, ale też dobrze jest troszkę na policzkach, tak, troszkę na dekolcie, tam gdzie będziecie widzieć, że mm, będzie najlepiej. No i co? I żeby było ciekawiej, żeby było oczywiście sylwestrowo, balowo, wprawdzie już jest po sylwestrze, ale karnawałowo, to też można jakieś wyciągnąć, nie wiem, pierścionki, które macie. Ja lubię czasami taką dużą biżuterię sobie, no, zaznaczyć, tak, że, że ją mam, bo to mi się podobał ten pierścionek, więc taki sobie kiedyś kupiłam. I też taka na rękę bransoletka, też błyszcząca, świecąca, najlepiej, żeby jak najwięcej się błyszczało, świeciło, wtedy jest, może tak powiem, szałowo, tak? Można też oczywiście skromniej, bez, bez żadnych dodatków, prościuteńką czarną, małą czarną sukieneczkę, tak jak pokazywałam Wam w poprzednim odcinku, a ta jest tutaj właśnie z takim połyskiem i do tego też, tak jak widzicie, świeci się takie też bolerko. Co by jeszcze jakoś może urozmaicić i dla niektórych może byłoby to nawet lepsze wyjście, to za chwilę pokażę Wam, co jeszcze można założyć, jak, jak wystylizować się na taki karnawał. Nawet jeśli <laughs> muszę Wam powiedzieć, że spędzicie ten wieczór tylko we dwoje, tak, w domu przy świecach, to też warto wtedy jakoś tak się od... <laughs> No, na, nasuwa mi się tutaj takie, <laughs> takie śmieszne, bardzo śmieszne słowo, odszteftować, ale wystylizować się tak, żeby ten partner, mężczyzna, mąż, czy narzeczony, czy partner był zadowolony i cieszył się, że, że zrobiliście to, zrobiłyście to kobiety tak dla niego. Dobrze jest też zasugerować, żeby może on też troszeczkę ubrał się też tak bardziej mm, karnawałowo, czy też no, bardziej odświętnie. I tak też można. No a jeśli wychodzicie na zewnątrz, to rzecz jasna, rzecz jasna musicie już, i dobrze jest, nie musicie oczywiście, ale dobrze jest, jeśli oboje y, macie na sobie y, wieczorowe kreacje, tak? Łatwiej chyba kobiecie, ledwo mężczyzna to zakłada. Y, no łatwiej mężczyźnie, bo kobieta to oczywiście poświęca dużo więcej czasu, a łatwiej mężczyźnie zakłada garnitur, koszulę, tak? I już, i po prostu już. Jakieś skarpetki, buty. A kobieta, no to wiadomo, że zaczyna wymyślać, tak? I najczęściej jest tak, że ja nie mam co na siebie włożyć, tak? A wystarczy, że popatrzymy w szafie, tak? Co tam mamy i co dodać, żeby po prostu tanim kosztem i też yy, nieprzesadnie, ale szybciutko też coś wystylizować. Oczywiście jeśli dobrze, jeśli są paznokcie zrobione, ja oczywiście w dniu dzisiejszym nie mam, dlatego że mm, pracuję też, e, to, to jest taka jak gdyby dla mnie e, pasja, którą, którą od, od, od zawsze mm, lubiłam, ale nie realizowałam się w tym względzie, natomiast e, pracuję jeszcze nieco inaczej, a to jest dla mnie dodatkowe takie zajęcie. Jak również zapraszam Was, czytam bajki na YouTube dla dzieci, na kanale Nina, Nina Dzieciom, a mój kanał jest pod tytułem Nina. Być może dodam jeszcze coś, ja mówiłam Wam o tym, że jest jeszcze drugi człon nazwy mojego kanału, tego kanału, ale prawdopodobnie zmienię, bo to mi tak jakoś razem Nina Aries nie brzmi dobrze, więc prawdopodobnie to zmienię. Zostańmy przy Nina. Proszę Was o subskrypcję, proszę Was też o łapkę w górę i jeśli oczywiście macie jakikolwiek dobry komentarz, to też zapraszam. Chciałam Wam powiedzieć, że negatywne komentarze na mnie już na pewno źle nie wpłyną, ponieważ ja już mam tyle lat, że yy, uwierzcie mi, że to dla mnie nie będzie oczywiście jak, jakąś traumą. Jednak zapraszam, jeśli macie jakieś uwagi, to bardzo proszę. Za chwilkę Wam pokażę jeszcze inną stylizację, którą można oczywiście zastosować przy wyjściu też z domu lub po prostu na wieczór karnawałowy. Nadal trwa, mamy początek lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale bawcie się w mniejszym gronie, spędzajcie miło ten czas z przyjaciółmi, ze znajomymi lub tylko nawet w malutkim gronie lub też we dwoje. Za chwilkę jeszcze Wam pokażę, jak, co jeszcze można ewentualnie, mając jakąś taką właśnie małą czarną, co jeszcze można ewentualnie założyć, jeśli nie macie bolerka, choć takie rzeczy są naprawdę, można nawet E, ja łączę stare z nowym, a takie bolereczko, załóżmy macie małą czarną, a takie bolereczko zawsze jest troszeczkę cieplej w ramiona, no bo wiadomo, pora zimowa, można spokojnie w każdym jakimś takim butiku e, wypatrzeć tanim kosztem. <clears throat> Więc zapraszam Was jeszcze, pokażę Wam dodatkowo, co na taką małą czarną, żeby jeszcze bardziej było błyszcząco, jeszcze bardziej świecąco, jeszcze bardziej może dla Waszego mężczyzny <laughs> zachęcająco, jak również dla e, dobrego samopoczucia. Za chwilkę zapraszam.